Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku serii 50 słów, które musisz znać zarządzając projektami. To seria stworzona specjalnie dla tych wszystkich, którzy chcą szybko zorientować się, o co chodzi w projektach, w zarządzaniu projektami i móc z tej wiedzy skorzystać skutecznie i efektywnie. Dzisiejszym słowem kluczem jest słowo projekt. Serdecznie zapraszam. Cześć, nazywam się Mariusz Kapusta. Od ponad 20 lat pomagam rozwiązywać problemy projektowe, pracując jako mentor, doradca i trener zarządzania projektami. Jeżeli interesuje Cię temat zarządzania projektami i zarządzania w ogóle, to zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli spodoba Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę, to będzie jasny feedback dla mnie. Dlaczego warto zasubskrybować? Bo bardzo dużo ciekawych rzeczy tutaj się dzieje. Live'y, konkretne, kolejne odcinki serii 50 słów, plus co poniedziałkowe, nasączone wiedzą filmiki. Warto zasubskrybować i warto tutaj być. A teraz nie przedłużając, przechodzimy do bohatera naszego odcinka, czyli projektu. Skąd się wzięło słowo projekt? Czy nie można po prostu tak normalnie sobie działać i żyć bez tych wszystkich projektów? No pewnie, że można. Natomiast jest tak, że pojawiają się wokół Ciebie nowe zadania, do których nie jesteś przyzwyczajony, których nie robiłeś wcześniej, grubsze tematy, które trzeba zrealizować i okazuje się, że stare podejście, z którego się korzysta, czyli ok, robimy kolejne kroki i na koniec fajnie mamy wmontowany jakiś konkretny efekt, przestaje działać. I właśnie wtedy pojawiają się projekty, po to podejście projektowe zostało stworzone. Projekty służą do tego i myślenie w kategoriach projektu pozwala Ci wejść na inny poziom efektywności, trochę poziom wyżej, bardziej świadomie kierować tym, co masz zrobić i doprowadzić z sukcesem zadania do końca. Podejście na zadaniach w pewnym momencie po prostu przestaje się sprawdzać. Gdy napotykasz na coś, co jest nowe, co jest stopniowo doprecyzowane, trzeba się tego nauczyć i angażuje więcej osób wokół Ciebie. Podsumowując, żeby mieć taką spójną definicję, co to jest projekt. Projekt to tymczasowe przedsięwzięcie zmierzające do stworzenia unikalnego produktu lub usługi. Projekty wyróżniają trzy cechy: unikalność, tymczasowość i stopniowe doprecyzowanie. Klucz projektów jest ukryte w tej definicji, w tych trzech elementach, które projekty wyróżniają. Unikalność. Unikalność oznacza coś nowego. Coś nowego oznacza w definicji, że musimy się nauczyć nad tym pracować i oznacza pewnie trudności i problemy, nie wyjdzie to standardowo. Tymczasowość to jest drugi ważny element. Projekty mają mieć swój koniec. Jeżeli coś się wlecze w nieskończoność, to projektem już nie jest, trzeba nad tym zapanować inaczej i pracować inaczej. I trzeci bardzo ważny element, stopniowe doprecyzowanie. Projekty mają to do siebie, że na początku dużo nie wiemy, a później w trakcie podejścia zarządzania projektem niwelujemy tą niepewność i zaczynamy coraz lepiej rozumieć, co naprawdę chcemy dowieść. I to jest clue. Clue, czego wiele osób nie rozumie i przez to pakuje się w problemy. Projekty zaczynają się od niepewności, a odpowiednie podejście do zarządzania tym projektem tę niepewność niweluje.
Nie jesteśmy w stanie wyeliminować całkiem ryzyka, ale jesteśmy w stanie to zrobić. Projekt to po polsku przedsięwzięcie. Dlaczego nie ma zarządzania przedsięwzięciami? Ktoś tak kiedyś po prostu przetłumaczył i zamiast przedsięwzięć pojawiają się projekty, czyli poukładane przedsięwzięcia. Ale ja nie mam do czynienia z projektami, mnie to nie dotyka. Otóż okazuje się, że projekty są absolutnie wszędzie. Od wykończenia mieszkania, przez budowę mostu, budowę placu zabaw na osiedlu, uruchomienie strony internetowej, odpalenie nowego biznesu, przygotowanie nowego sklepu całkiem od zera, odpalenie własnej firmy. To wszystko są projekty. I można zarządzać nimi formalnie albo nieformalnie. Niektórzy mają taki talent, że mogą te projekty poprowadzić na czuja, niektórzy potrzebują to sobie zorganizować, a niektórzy dotarli do tego, że ta organizacja i poukładanie tego w odpowiedni sposób powoduje, że mamy dużo lepsze wyniki. Jeżeli rozpoznasz, że masz do czynienia z projektem i zaczniesz to sobie układać, masz dużo większą szansę na sukces. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Najstarszy zawód świata to kierownik projektu, bo najstarszym projektem jest stworzenie świata. Stworzenie świata w taki sposób, jak jest opisane w Biblii, odpowiada totalnie kryterium projektu. Projekt był unikalny, powstał całkiem od zera, całkiem nowy, tymczasowy, ograniczony w czasie do 6 dni i stopniowo doprecyzowany. Dzień po dniu pojawiały się kolejne elementy, które możemy teraz zobaczyć na Ziemi. Wkładając to wszystko w całość, jak myśleć o projektach, co z tego wynieść najważniejsze pigułki. Projekt określają trzy cechy. Tymczasowość, unikalność i stopniowe doprecyzowanie, czyli zaczynamy od niepewności, wchodzimy w większą pewność. Projekty są wszędzie i występują w każdej dziedzinie życia, niezależnie od tego, czy je tak nazwiemy, czy nie. One ze swojej natury tam po prostu będą. Możesz tylko zdecydować, czy chcesz pracować nad nimi w uporządkowany sposób, czy nie. Po polsku projekt to po prostu przedsięwzięcie. Nie używa się tego słowa w profesjonalnym języku, ale bardzo często do tłumaczenia, o co chodzi, jest bardzo przydatne. Możesz zarządzać projektem formalnie i nieformalnie. Im bardziej ważny projekt, zaangażujący więcej osób, tym ta formalność jest większa. Natomiast nieformalne podejście też się całkiem nieźle sprawdza, pod warunkiem, że wszyscy w projekcie wiedzą, o co chodzi. No i ostatni ważny punkt. Pierwszym projektem na świecie było stworzenie świata. Wszystkie pozostałe są już pochodne. Czy ten projekt był dobrze zarządzany? Nie, to już całkiem inna sprawa. Jeszcze na koniec, jeżeli interesuje Cię wgłębienie tej dziedziny zarządzania projektami i lubisz czytać, szukasz fajnej książki, to polecę Ci tę. Szukałem dobrej książki i nie mogłem znaleźć takiej, która by w mój sposób opisywała świat projektowy, więc postanowiłem taką napisać. Napisałem ją kilka lat temu i niby się chwalili. Ja po prostu informuję, dlatego że od tamtego czasu codziennie 3 osoby tę książkę kupują. Nie tę samą, Każdy kupuje swoją, natomiast sprzedała się w sporej ilości egzemplarzy, już ponad 6000 egzemplarzy od momentu wydania, więc rynek ją zweryfikował. Co znajdziesz w książce? W książce znajdziesz 3 case'y projektów rozpoczynanych od początku, przez ich poprowadzenie, zaplanowanie, z omówieniem, jakie dobre rzeczy zostały zrobione i jakie błędy. Plus w luźnej formie, tak mówią czytelnicy i taki był mój zamiar, w luźnej formie podejście krok po kroku, jak się odnaleźć w projektach i jak je poprowadzić. Dodatkowo do książki opracowałem karty, które pomagają na co dzień wykorzystać tę wiedzę i pamiętać o tej całej knidze. Nie jest specjalnie ceglasta, tylko 240 stron, ale lekko się czyta. I link do tej książki i do kart znajdziesz w opisie tego filmiku. Wystarczy kliknąć, zamówić w naszym sklepie i wejść w świat projektów w prosty sposób, według mnie prostej, fajnej i rzeczowej filozofii. Mam nadzieję, że dołączysz do grona czytelników książki i kolejna książka znajdzie swój dom. Serdecznie zapraszam, kliknij w link, zapoznaj się, zobacz czy dla siebie i jeżeli okaże się, że tak, to zamów, będzie mi bardzo miło i razem popracujemy też wirtualnie nad Twoim projektem. Serdecznie zapraszam.